Trump always chickening out powróciło. I już Ci tłumaczę, co to tak naprawdę oznacza. Piątek, ni z gruszki, ni z pietruszki. Trump oświadczył, że od 1 listopada nakłada 100% cła na wszystkie produkty z Chin. Rynki runęły w dół, wiele osób potraciło bardzo dużo pieniędzy, oprócz bardzo dobrze poinformowanych osób, bo są znane przypadki, gdzie ktoś kilka godzin przed decyzją Trumpa otworzył konto, wpłacił pieniądze na rachunki inwestycyjne i w ciągu 2-3 godzin zrobił 200 milionów na spadkach na przykład dolarów, na spadkach na kryptowalutach. Generalnie rynki się tego przestraszyły, Trump dlatego nałożył te cła, czy chce nałożyć, bo one jeszcze nie są nałożone, ponieważ Chiny od czwartku bardzo restrykcyjnie podchodzą do eksportu wszelkiego rodzaju metali ziem rzadkich, które między innymi są wykorzystywane w przemyśle zbrojeniowym. Oczywiście Trumpowi to się nie spodobało, bo Ameryka nie produkuje żadnych metali ziem rzadkich, nie wydobywa, wszystko sprowadza z Chin. W niedzielę, zanim otworzył się rynek w Stanach Zjednoczonych, Trump zmiękczył swoje zdanie, jednak powiedział, że on bardzo kocha Xi, czy nawet lubi, przepraszam, Xi, czyli prezydenta Chin, i chce się z nim dogadać. No właśnie, i teraz tak, na tą wiadomość rynki oczywiście bardzo pozytywnie zareagowały w poniedziałek, zaczęły od mocnych wzrostów i znowu te osoby, które posprzedawały swoje instrumenty, pozamykały swoje pozycje w piątek z powodu obaw o to, że będziemy mieli duże spadki, tak były w kwietniu, niestety w poniedziałek okazało się, że gdyby tego nie zrobiły, by nic nie straciły, a może nawet zarobią. Także Trump always chickening out oznacza tylko tyle, no właśnie, że znowu Trump te wszystkie słabe osoby, jeżeli chodzi o nerwy, tak, wywala z rynku. Dobrze poinformowane osoby zarabiają całkiem niezłe pieniądze. A ty, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak zarobić na inwestowaniu, nie mieć tutaj jakiegokolwiek oddziaływania ze strony słów Trumpa, czyli zarabiać tak, żeby on nie miał wpływu na twoje inwestycje, to zapraszam na bezpłatny webinar, na którym opowiem Ci, jak wygląda strategia inwestycyjna, na którą w ogóle nie ma wpływu, albo nie mają wpływu decyzje Trumpa. Zapisz się teraz na ten webinar, wtorek, godzina 20. Link do zapisu znajdziesz tutaj albo w komentarzu, albo w opisie tego filmu, albo w moim bio. Kliknij, zatrzymaj teraz i do zobaczenia, a także obserwuj, jeżeli chcesz otrzymywać więcej takich ciekawych informacji na temat inwestowania. Pozdrawiam, Robert.